Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Wersja oczywiście zmodowana, ja jestem SafeMod i lecimy. Dzisiaj zagram sobie na nowej mapce z poziomu Advance. Zobaczcie, jak ona wygląda. Lecimy z dwóch stron, będą nam leciały jednostki i mamy taki oto stateczek po środku rozwalony na pół, więc będzie na pewno bardzo, bardzo zabawnie. Możemy stawiać z tego, co tu rozumiem, tutaj oraz tutaj. Na tych również. Tak, na wyspach też można tutaj kłaść. No dobra, zobaczymy, jak to będzie nam oczywiście szło. Mówię, poziom Advanced tutaj jest, czyli trzeci poziom trudności mapy, więc będzie, będzie zabawnie. A przy okazji jeszcze jest wgrana modyfikacja. Modyfikacja dosyć taka, nie wiem jeszcze, jak ona będzie polegała, bo z normalnego balonika jest szansa, że wyleci nam D D T. Tak, D D T z balonu może nam wyskoczyć. Więc nie wiem, czego się spodziewać za bardzo, zobaczymy to później. A tymczasem bawmy się, bawmy się oczywiście. Są tu szóste tiery, ale nie będziemy ich stosowali, chyba że same nam wyjdą jakoś tam przypadkiem całkowicie. Zobaczymy zresztą, czy wylosujemy go na początku, a tymczasem jeszcze, póki jeszcze się nie dzieje aż tak dużo, to mamy piątkę ostatnich subskrybentów. Dzięki wielkie, że przybyliście na kanał. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodoba. No i oczywiście moja kochana armia wspierających. Dzięki wielkie za każde wasze wsparcie. Wielkie, wielkie dzięki za was. I dobrze, lecimy, lecimy. Będzie się działo, będzie się działo. I to jest taką, według opisu tej modyfikacji, w każdym momencie może nam z balonu wyskoczyć D D T i nie jest to jakoś ustalone. Zaplątałem się troszeczkę. Nie jest ustalone, kiedy on nam wyskoczy. Po prostu w każdym momencie może on wyjść. Troszkę niepotrzebnie zostawiłem ten mod na szóste tier, ale mam nadzieję, że ten nam się nie przemieni, bo jego chcę zbudować na piąty tier, ale no, chyba że jednak podarujemy sobie go i nie będziemy go budowali, bo on faktycznie ma swoją przemianę i pójdziemy w coś innego. Czy ty będziesz widział przez te... Czy to blokuje widok, czy nie? Chyba nie blokuje widoku, takie mam wrażenie. To byłoby naprawdę mega dobre, gdyby tak faktycznie było. Byśmy postawili tego pana tutaj, dałem mu widok całej mapy oczywiście i taka asekuracja oczywiście, mam nadzieję, że da sobie to oczywiście radę, chociaż nie, źle go postawiłem. Ja potrzebuję go postawić blisko krawędzi, żeby dać mu widzenie lidu, bo przecież tutaj będziemy się bawili z D D T. To będzie spory problem będzie, żeby to bronić w ogóle. Więc potrzebujemy coś, co D D T jest w stanie klepać bardzo szybko, więc no zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak nam w ogóle z tą gierką tutaj pójdzie. Nie będziemy grali na wioski, bo jak wiecie, ja przeważnie na te wioski nie grywam, więc też tutaj nie będziemy się w to bawili, więc yy, Będzie ciężko. No dobra, przesunąłem sobie minimalnie tutaj naszego Saba, dołożyłem mu jeszcze wioskę, żeby faktycznie tutaj już mieć ten zasięg w pełni załatwiony. Myślę, że alchemik też powinien niego sięgnąć, tym bardziej, że on będzie w zasięgu już wioski, więc powinien do niego również on sięgnąć i taki setupik powinien sobie tutaj w miarę dawać radę. Nie idziemy w ścieżkę środkową, bo tam jest szósty tier. Pójdziemy w ścieżkę dolną, ona jest też bardzo, bardzo dobra, chociaż strasznie cykam się właśnie pojawienia pierwszych D D T. Faktycznie, jeśli one za chwilkę zaczną mi wyskakiwać, to będę miał mega problem z ich pokonywaniem, więc zobaczymy, no jak to się skończy. Będzie zabawnie, coś tak czuję, jak tylko one zaczną to oczywiście wyskakiwać. Tam jest jakiś limit rund, znaczy limit od której rundy on może się nam pokazać, ten, ten D D T. Więc zobaczymy, zobaczymy. Czyli musimy w miarę szybko ich rozwalać, bo czym szybciej oczywiście ich rozbijemy, tym szybciej zauważymy, czy tam będzie D D T, czy też go nie będzie. I to jest bardzo ważne, żeby jednak to od samego początku już wiedzieć, czy bijemy się z Moabem, czy też niekoniecznie. Zaraz będzie pierwszy mm, lead. Na razie tylko i wyłącznie Pat oczywiście bije, no i on jeśli dostanie boosta em, od naszego alchemika, więc dobrze, dobrze, damy sobie chyba radę bez problemu z tym. Speeda, czy idziemy teraz w Speeda od razu, czy idziemy na razie jeszcze w coś innego? To jest dobre pytanie, bo naprawdę nie wiem, czy w Speeda pójść, czy może w alchemika, może lepiej chyba w alchemika pójdziemy. Mm, zawsze będzie jakiś boost. O, mamy, widzicie, jest D D T pierwszy. Okej, dobra, ale co ja mam z tobą zrobić? Ej, o co kaman? Dobra, ale nie będę się ten, po prostu się wykupię. Wykupię się po prostu, żeby ten D D T jakby nam przeleciał całkowicie. I dobra, już wiecie, na czym to będzie polegało. Na czym ta gra będzie tutaj po prostu polegała. Więc ja muszę zbudować jak najszybciej możliwość ich bicia. Nie wiem jeszcze, czy mam ich bić. Kto będzie liczył moje zgony? Czekajcie, potrzebuję coś mocnego. Potrzebuję coś bardzo, bardzo mocnego, żeby tutaj klepać to. Już widzicie sami, że coś tutaj się będzie działo. Tu się będą działy teraz cudawianki, więc będzie mi mega ciężko cokolwiek tutaj w ogóle robić. Więc czekajcie, co będzie dobre jeszcze na D D T, takie na start, bardzo dobre, od razu mocne, mocarne wręcz bym powiedział. Mm, mag? Mag z ogniem, no też byłby dobry oczywiście. Mag z ogniem też byłby spoko. Chociaż nie wiem, czy akurat byłby on najlepszą opcją dla mnie. Fajnie by on widział kamo, więc może gdybym postawił tutaj jednak kolegę, który by ściągał kamo, ka-, ten kamuflaż, wtedy Pat oczywiście mógłby cofać jeszcze nam tutaj, mm, naszego tutaj D D T, więc to może będzie dobre wyjście. No i oczywiście on musi widzieć go i musi go móc bić. I to jest bardzo ważne, więc potrzebuję ten upgrade. osiem tysięcy to jest strasznie drogie oczywiście, żeby to zdobyć, ale potrzebuję. Bez tego upgrade'u nie jestem w stanie bić D D T.
Już dwa razy się wykupiłem, mam nadzieję, że nie będę musiał aż tak dużo razy się wykupywać, bo to nie będzie fajne oczywiście, ale pamiętajcie, w każdym momencie można się tutaj ktoś zrespić, więc to jest bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali. Nieważne, w którym jest w tym momencie gry, w każdym mogę mieć tutaj jakby D D T do pokonania. I to nie jest ustalone, skąd on będzie leciał, więc no właśnie, kolejny D D T. Dobra, już teraz mamy obronę wreszcie jakąś. On cofa, ściąganie jest, więc spoko. Dobra, mam nadzieję, że sobie z tym jakoś będziemy radzili. Jak widzicie sami, no sobie daję radę, ale pamiętajcie oczywiście, to jest niska runda. Czym wyższa runda, tym te D D T będą trudniejsze do pokonania. Więc to musimy wiedzieć o tym. Więc w tym momencie już zbieramy. Mamy zbudowane bardzo już mocną jednostkę, ale ona niestety ciągle nie bije nam leadów. I to jest wielki oczywiście problem. Tutaj mamy widzenie kamo, więc to mamy jakby tutaj zapewnione, że to kamo będziemy widzieli. On też sam sobie widzi kamo, ale on chyba i tak się bazuje jeszcze na wio-, na jednostkę, tak mi się wydaje. Oj, oj, oj. trzydzieści jeden życia. Malutko, <laughs> malutko, malutko, malutko. Dobra, tego pokonaliśmy, bardzo fajnie. Mówię, problemem jest to, że on, on mógł ich bić. To jest mój największy jakby teraz szkopuł, że ja po prostu nie jestem w stanie bić tego. I to jest tutaj mój wielki, wielki oczywiście problem. Postawmy jeszcze jednego. Wiecie, tylko i wyłącznie z tym upgrade'em nawet, żeby dać mu jednak możliwość bicia. Bo to jest ważne, to jest dla mnie naj-, najważniejsze aktualnie. I zbieramy na to, chociaż może nawet niepotrzebnie to budowałem. Bo zaraz będę mógł to sobie boostnąć, prawda? A gdybym sprzedał to i to i razu szybko zboostował, no nie no, poczekajmy chwileczkę już. Poczekajmy chwileczkę, to sprzedajemy, boostujemy, no i spoko. W tym momencie mamy już spokój odnośnie tego, że zawsze będę w stanie bić już D D T. To już jest jakby zapewnione. Zauważyliście też, że ono co chwilę ma innego skina. A raz jest zwykłym D D T, a raz jest naszą tutaj rybką. E, I tutaj naprawdę to bardzo fajnie jest zrobione, że to jest po prostu różne. No może to nie jest przemyślane od, odgórnie, po prostu tak się trafia nam, po prostu tak nam się tutaj widocznie trafia z tym. Dobra, speed, zdecydowanie lepsza miksturka od alchemika. No i boostujemy oczywiście dalej. Oj, coś czuję, że jeśli nie zapewnimy tutaj widoczności całej mapy, to będzie nam bardzo ciężko. Więc teraz oczywiście będziemy starali się zapewnić widoczność całej mapy, żeby faktycznie tutaj było troszeczkę łatwiej odnośnie bicia samego, bo inaczej będzie tutaj bardzo ciężko cokolwiek tutaj jakby osiągnąć. Ale dobra, ale pamiętajcie, czym więcej leci nam balonów, tym większa szansa na wylosowanie D D T. W każdym momencie może on nam wyskoczyć i to naprawdę z wielu, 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 wielu różnych jednostek, więc to musimy wi-, wiedzieć, musimy o tym pamiętać, że w każdym momencie możemy jakby mieć z nim starcie. Może zbudujemy sobie w takim razie, skoro mamy tutaj tą wioskę zbudowaną, to lotniskowiec też mógłby być bardzo dobry, bo bicie każdego rodzaju przy lotniskowcu też jest mega mocne, tym bardziej, że możemy go zbudować teraz już spokojnie w takim oto buildzie, na zasadzie górna środkowa. Nie potrzebujemy dolnej ścieżki, nie potrzebujemy widzieć kamo. Zasięg mamy i tak kosmiczny, więc spokojnie możemy zbudować go w ten sposób i to też będzie mega dobra jednostka odnośnie bicia D D T. Więc no zobaczymy, czy to nam wystarczy do wybronienia się tutaj przed tym wszystkim. Oby tak, oby tak, obyśmy sobie dali oczywiście radę. Zaraz wejdziemy tutaj jeszcze do gry lotniskowiec, więc też oczywiście będzie tymi rakietkami swoimi ze statków, z samolotów oczywiście, mógł je klepać, bo tak rakiety będą w stanie wtedy go bić, bo mają tą wioskę obok siebie. Dobra, budujmy tą. No i w tym momencie widzicie, będzie troszeczkę łatwiej. No D D T w rundzie pięćdziesiątej, pa, w rundzie trzydziestej pierwszej chyba wyszedł pierwszy D D T. No to to już jest coś, to już jest coś, pamiętajmy oczywiście, jest on troszeczkę słabszy niż ten w rundzie dziewięćdziesiątej, ale i tak czy siak jest to już ciężkie samo sobie do pokonania. Najśmieszniejsze jest to, że wszystko pokonujemy bardzo, bardzo szybko. Jest to dobry setup. Mapka jest dosyć prosta, bym powiedział. To, no to nie jest mapka na typ Advance. Jest ona ustawiona jako Advance, chyba tylko dlatego, że lecą one nam z dwóch stron i nie możemy jakby dobrze tego bronić, ale przecież mamy środek. Cały ten środek jest wspólny. Gdyby jeszcze te statki zasłaniały widok, to spoko, wtedy oczywiście jest to jakby wyjaśnione, ale nic tutaj nie zasłania widoku, też to widać idealnie po snajperze, że no nic mu nie zasłania widoków, czyli gdyby jeszcze to zasłaniało widok, spoko, mapka byłaby może faktycznie bardzo trudna. To nie zasłania widoku, to troszeczkę słabo. No i dobra, patrzcie się, to jest właśnie rush taki spory i z każdego mogło nam wylecieć D D T i nawet z takich właśnie dwa pod rząd D D T, o tak po prostu nam wylatują, no. Jest ciężko, jest ciężko tutaj, nie ukrywajmy. Budujemy sobie pierwsze co flagowca. Flagowiec da nam boosta do innych jednostek wodnych, więc to też oczywiście nas będzie interesowało. Tym bardziej, że na flagowcu rzucimy sobie jeszcze alchemików, żeby boostować pozostałych tutaj, pozostałe saby, które będziemy montowali. I tak samo jeszcze tego podbijemy później pod reaktor. Chyba tak, to będzie dobre wyjście, jak mi się wydaje. To będzie chyba idealne wyjście, żeby to rozwiązać, żeby faktycznie to było strasznie silne. W ogóle pamiętaj oczywiście o zostawieniu kciuka w górę, będę Ci bardzo za to oczywiście wdzięczny. To od Ciebie nic nie kosztuje, a mi oczywiście bardzo tutaj pomoże odnośnie zasięgu, żeby YouTube tutaj jakby ożył i zauważył, że hej, Bloonsy jeszcze żyją, jeszcze cały czas tutaj trwają jak najbardziej, więc jeśli masz ochotę, zostaw, dzięki wielkie oczywiście. No i dobrze, trzy tysiące tylko już potrzebujemy, ba, dwa i pół tysiąca, budujemy lotniskowiec, no i próbujemy oczywiście tutaj bić rundy powyżej osiemdziesiątej, a może i setnej. Jakby ktoś z Was był oczywiście zainteresowany, jak ta modyfikacja się nazywa, jest to modyfikacja Surprise D D T.
Mega ciekawa. Powiem szczerze, że byłem właśnie ciekaw, jak to będzie wyglądało, czy to będzie trudne. I powiem wam, że tak, to jest trudne, że gdyby nie taktyka z tymi dwoma właśnie jednostkami, czyli właśnie tutaj Sabem oraz Bukanerem, byłoby jeszcze ciężej, chociaż no pamiętajmy, że dopiero nam się zabawa rozkręci, gdy faktycznie tworzy się nam masa D D T, czyli po, po rundzie dziewięćdziesiątej i jeszcze one będą mogły się zamienić w kolejne D D T. Takie perpetuum mobile można się tutaj za chwilkę utworzyć, że co chwilę będziemy bili się z D D T bez przerwy dosłownie. Więc to może być dosyć, dosyć, dosyć ciekawe, więc zobaczymy to później, jak, jak to będzie się prezentowało. Myślę, żeby was podbić, chyba podbiję was. Przynajmniej oraz to, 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 to da leciutko większy zasięg, prawda? Więc to też będzie bardzo pomocne. Więc tu mam już troszeczkę zwiększony zasięg widzenia. Tutaj on też widzi, więc myślę, że jest wszystko fajnie załatwione. Tu mamy taki malutki obszar oczywiście niewidoczności, ale to jest naprawdę bardzo mały. To sobie to podarujemy. Tutaj też wszystko jest spoko. Dobra, są jakieś takie malutkie obszarki, gdzie, gdzie oni nie widzą, ale to już są takie naprawdę bardzo sporadyczne rzeczy. Ty sięgałeś go? Serio? Ja miałem wrażenie, że on go klepał. Tutaj chyba on sięgnie, prawda? Tak, tutaj sięgnie jak najbardziej. No to wiecie, um, to jest ząg. Ząg jest bardzo, bardzo dużo oczywiście. Dobra, lecimy dalej. Pieniążki zdobyte sześćset sześćdziesiąt za przejście trybu hard. No i lecimy oczywiście dalej. No co to jest najważniejsze, jak już mam taką możliwość. Myszka mi znowu uciekła. Gdzie moja myszeczka uciekła? Dobra, jesteś tutaj. No i budujemy w takim razie tutaj Sub Commander. Bardzo mocna jednostka, a już do tego wszystkiego, już, jak już to mamy, to trzeba zbudować oczywiście jeszcze boosta. Boosta w postaci postawienia jeszcze jednego alchemika, który nie będzie boost-, boostował, z tego co kojarzę, e, Bucanera, bo go nie jest w stanie go boostować, tego, na którym on stoi. Będzie boostował jednostki obok. Czyli on też powinien dostać boosta, czy nie? Nie dostanie. Ciekawe. Powiem że szczerze, że to jest dosyć ciekawe. W takim razie musimy postawić jeszcze jednego gdzieś tu oczywiście w okolicach, więc myślę, że z tyłu go możemy postawić, tylko chociaż wolałbym, żeby były jeszcze, yeah, jeszcze w zasięgu wioski oczywiście. Więc może tutaj go postawimy w tym miejscu. Też bardzo fajny zasięg oczywiście. Yy, sięgają tam jeszcze nasi alchemicy, więc wszystko idealnie załatwione. No i oczywiście czwarty tier, bo wyższego nie możemy szczelić. Wszystko zboostowane. Tak, wszystko w porządku. Ty masz miksturę na sobie? Obyś miał. Masz miksturę na sobie, dobra. W takim razie wszystko tutaj załatwione. Dwie jednostki tutaj boostnięte. Będzie git. Myślę, że więcej chyba nie jest potrzebne, chociaż szczerze powiedziawszy, skoro mamy i tak jeszcze fundusze, to może byłoby trzeba zainwestować jeszcze.
Mm, tylko gdzie ja mogę was stawiać jeszcze, też żebym miał jakieś ręce i nogi, prawda? Co tutaj? No chyba tak, dobra, stawiamy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. No i postawmy ich jak najwięcej się da, tak żeby byli oczywiście w zasięgu, a też bez przesad odnośnie ilości, mi się wydaje. Nie przesadzajmy z tą ilością, bo i tak siak idzie nam bardzo dobrze. Tutaj myślę, że zbudować tutaj od razu reaktor z boostem na szybkość. Może pójdziemy tutaj pod... Hmm, to byłoby ciekawe. Energizera jeszcze zbu-, jeszcze zbudować. Można by było oczywiście. Więc zobaczymy. Pamiętajcie oczywiście, czym wyższa runda, tym jednostki są silniejsze, tym D D T jest silniejsze. Mm, więc no zobaczymy, jak one będą wyglądały po rundzie setnej, bo tak, chcę puścić te kilka rund po setnej rundzie. Tam wszystko jest wzmocnione od razu, instant. Runda sto pierwsza już jest silniejsza od rundy dziewięćdziesiątej dziewiątej, dziewięćdziesiątej ósmej, więc to już jest zboostowane, więc tym bardziej możemy sobie te kilka rund oczywiście strzelić zawsze i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale pierw może trzeba pokonać jeszcze Bada. Jeszcze Bad jest przynajmniej do pokonania, więc jak jego pokonamy, wtedy jak najbardziej będziemy się interesowali, e, innymi mm, wyższymi oczywiście rundami do, do przejścia. No i zo-, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, stawiamy na pewno alchemika. Tu bym go postawił. I żeby on boostował nam jeszcze naszy, tutaj, naszych dwóch przyjaciół. Czy do ciebie on sięgnie, czy będzie boostował jednak tego? Bo to jest ciekawe, czy on jednak Darta będzie chciał zboostować? Chyba nie. Zobaczcie, Darta on nie boostuje, idealnie wręcz. Dobra, dziewięćdziesiąta piąta runda, masa D D T. Zobaczmy. Pamiętajcie, że z każdego D D T może wyskoczyć kolej-, kolejny D D T. Poznamy to poprzez to, że będzie inny skin. Po prostu, będzie inny skin wtedy. Ale chyba poszło dobrze. Poszło dobrze. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tutaj też co jakiś tam czas widzicie, że wyskakują nam D D T nagle, ale oczywiście mamy taką masę jednostek pod to, że spokojnie sobie dajemy z nimi radę, spokojnie ich bijemy, więc bardzo, bardzo fajnie. Ale to i tak nie zmienia faktu, że no, taki D D T w rundzie trzydziestej to był troszeczkę dla nas szok odnośnie jego pokonania, ale jest na razie w miarę w porządku. trzydzieści cztery i pół tysiąca, jeszcze potrzebujemy sześć tysięcy, spokojnie to, to chyba zrobimy do rundy setnej, ale no, czy damy sobie z tym radę? O to już gram gra pokaże. dziewięćdziesiąta ósma runda, czyli dosyć ciężka runda, to jest oczywiście. Temu to zobaczymy, jak ona nam pójdzie. Jeszcze dwa tysiące, tak, dwa tysiące jeszcze tylko i wyłącznie. A już jest coraz, coraz to ciężej, muszę powiedzieć, coraz to ciężej już jest. Więc zobaczymy, zobaczymy. Mm, wolałbym złapać oczywiście B F B jak już. Y, u-, łapanie Moaba jest całkowicie bez sensu. Teraz będzie ko-, ko-, kolejna masa, no i oczywiście tak samo opancerzone D D T. Daliśmy radę, super, bardzo fajnie. Boostujemy, klepiemy. Rany Julek, jak ja ciebie szybko biję. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Badzik nie ma żadnych szans na pokonanie we mnie, mnie wręcz. Ja go instant niszczę.
Co się zmieniło? To nie było aż takie silne, to nie było aż takie silne. No dobra, mam rundę sto pierwszą, to jak mówiłem, od razu jest tutaj boost. Wszystkie jednostki są już zboostowane w tym momencie i idzie spoko, naprawdę, idzie bardzo, bardzo przyjemnie. Nawet się tego nie spodziewałem na początku, myślałem, że będzie troszeczkę ciężej to przejść, a na razie idzie w miarę w porządku, chociaż może to nie jest od rundy setnej tak wzmocnione, chyba jest. Już runda setna powinna być leciutko wzmocniona, ale no powiem wam, nice, ja rozumiem. To ja zdecydowanie rozumiem, chociaż nie, już widzicie, już się pokazują nam problemy, oczywiście pierwsze zgrzyty już się nam pokazują, więc no, musiało to się wydarzyć. Musiało to się wydarzyć. Pamiętajcie też, że w każdej chwili można nam się pokazać D D T, a wtedy będzie słabo. Oj, no właśnie, tak też sądziłem, że jednak nie będzie aż tak fajnie, jakbyśmy chcieli. Więc no cóż, no cóż, tak to bywa. Dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie o, o, o komentowaniu, lajkowaniu i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, hej, hej, pa!